Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich apostołów: miejcie się na baczności przed ludźmi. Będą was wydawać sądom i w swych synagogach będą was biczować. Nawet przed namiestników i królów będą was prowadzić z mego powodu, na świadectwo im i poganom. Kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to, jak ani co macie mówić. W owej bowiem godzinie będzie wam podane, co macie mówić, gdyż nie wy będziecie mówili, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was. Brat wyda brata na śmierć i ojciec syna. Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia. Lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Można powiedzieć, że w takiej podstawowej intuicji, choć wpisało się to już mocno w tradycję, to święto męczeństwa świętego Szczepana jakoś nie wpasowuje się nam w klimat świąt Bożego Narodzenia. Kiedy myślimy o Bożym Narodzeniu, kiedy zatrzymujemy się na tajemnicy wcielenia w tej perspektywie Bożego Narodzenia, to nawet w układzie Kościoła, jaki mamy, zatrzymujemy się widokiem na, na żłóbku, tak? Na tym małym Panu Jezusie, który gdzieś tam przed ołtarzem sobie w żłóbku jest położony i tam się koncentruje nasz wzrok.
A to, że piętro wyżej na tym samym ołtarzu stoi krzyż, to nie na teraz tajemnica, ktoś by pomyślał, tak? To, to się nie, nie spina. A jednak spina się i to bardzo mocno. Bo tak patrząc na to w perspektywie naszej wiary, właśnie to, że dokonało się to wcielenie, że ten mały Pan Jezus tam leży, umożliwiło, że potem ten sam Pan Jezus trzydzieści parę lat później, przybity do krzyża, dopełniał dzieła odkupienia, które miał zrealizować, bo On po to przyszedł na świat. Sensem Bożego Narodzenia, takim trudno dostrzegalnym, kiedy patrzy się na ten małe dziecko w żłóbku, było odkupienie. Odkupienie, które dokonało się przez krzyż, mękę, śmierć i zmartwychwstanie. I być może dlatego takie stare obrazki jeszcze z początku dwudziestego wieku wcale nierzadko pokazują tego małego Pana Jezusa, który bawi się w żłóbku krzyżem. Pokazują takiego małego Pana Jezusa, który wręcz ma żłóbek zrobiony w kształcie krzyża. Nie? Są takie widoki, które nie pasują nam do siebie. Ale to jest takie świadectwo wiary Kościoła, która, która już w tym miejscu dostrzega, że tak, wcielenie dokonało się także po to, aby dokonał się potem krzyż. Aby przez krzyż przyszło na świat zbawienie i odkupienie człowieka. Jest taka stara tradycja Kościoła, która dzisiaj wydaje się być już mocno zapomniana, na pewno niepowszechnie znana, która mówi o narodzinach dla nieba. Kiedyś, kiedy chrześcijanie mówili o męczeństwie, mówili o śmierci, o świętych, wspominając dzień ich odejścia z tego świata, nie mówili o śmierci. Mówili, że ten narodził się dla nieba. Narodzić się dla nieba. Dzisiaj, chociaż to czytanie pierwsze tak brutalnie ukazuje prawdę o śmierci Szczepana, brakuje właśnie takiej perspektywy. Narodził się dla nieba. Wiecie, jest coś pięknego w tej wizji, którą opisuje autor biblijny, święty Łukasz, mówiąc, że Szczepan, padając na kolana, widzi niebo otwarte, widzi Jezusa w chwale Ojca, tak? Zobaczcie, zresztą to się strasznie przełożyło na taki mocny gniew tych, którzy go, którzy go kamienowali, no bo on potwierdza tymi właśnie słowami, że to, co dokonało się w żłóbku i to, do czego doprowadził żłóbek betlejemski, jest prawdą. Że Chrystus był Zbawicielem, Odkupicielem i że to, co tak gorszyło, czyli późniejsza śmierć Jezusa na krzyżu, to był klucz do nieba.
I to niebo jest teraz otwarte i Szczepan tak naprawdę, chociaż umiera dla tego świata, rodzi się do piękniejszego życia w niebie. To jest źródło jego nadziei, źródło jego ufności. On widzi to niebo, do którego jest powołany. On widzi to niebo, które Chrystus mu otworzył. Słuchajcie, w dzisiejszej godzinie czytań w modlitwie brewiarzowej jest dokładnie to samo czytanie, w może trochę dłuższej wersji, które przed chwilą słyszeliśmy. Tam nie ma psalmu responsoryjnego, tam jest inna forma responsorium. I słuchajcie, tekst tego responsorium brzmi tak. Wczoraj Pan się narodził na ziemi, aby Szczepan mógł się zrodzić w niebie. Na świat przyszedł, aby Szczepan wszedł do nieba. Wczoraj nasz król odziany szatą ciała wyszedł z łona dziewicy i raczył świat nawiedzić, aby Szczepan wszedł do nieba. Niesamowite powiązanie, niesamowita spójność tych dwóch wydarzeń, pokazane jak bardzo one się łączą. To wydarzyło się, aby Szczepan wszedł do nieba, ale my możemy rozszerzyć to, to responsorium i usłyszeć je rozumiejąc tak. Wczoraj Pan się narodził na ziemi, aby każdy człowiek mógł się zrodzić w niebie. Na świat przyszedł, abyśmy my mogli wejść do nieba. Wczoraj nasz król, odziany szatą ciała, wyszedł z łona dziewicy i raczył świat nawiedzić, abyśmy mogli wejść do nieba. Głęboki sens świąt Bożego Narodzenia. Abyśmy my mogli wejść do nieba, Chrystus przyszedł na świat. I dzisiaj świadectwo męczeńskiej śmierci świętego Szczepana, świadectwo Jego narodzin dla nieba jest nam dane po to, abyśmy my o tym nigdy nie zapomnieli, że jesteśmy powołani, by pójść do nieba. I na to się Chrystus na świat narodził, aby to pójście do nieba dla nas też było możliwe.